Ogólnopolski Festiwal Piosenki Angielskiej w Grójcu ma już 20 lat. Jego jubileuszowa edycja odbyła się 8 grudnia, a motyw przewodni konkursu stanowiły znane świąteczne przeboje.
Dzisiaj odbył się 20. Ogólnopolski Festiwal Piosenki Angielskiej w Grójcu. Na scenie Grójeckiego Ośrodka Kultury stanęło 21 uczestników, a w czterech kategoriach wiekowych. Kategoria do lat 9, 10, 13, 14, 16 i powyżej lat 16. W tym roku mieliśmy mniej uczestników z kategorii do 9 i 10, 13 ze względu na szalejącą pandemię i dzieci, które nie były w stanie się przygotować do naszego festiwalu. Natomiast konkurs odbył się w pozostałych wszystkich kategoriach. Piękne głosy, piękne bożonarodzeniowe piosenki, klimat świąt. Potrzebujemy tylko śniegu na zewnątrz. A wszystko się udało. Grand Prix festiwalu zdobyła Helena Malaci Mercurio. Przyznaliśmy też nagrodę publiczności. A w każdej kategorii wyłoniliśmy pierwsze, drugie, trzecie miejsce oraz wyróżnienie. A mam nadzieję, że publiczność się wzruszyła na niektórych wykonaniach. Mam nadzieję, że nasz jubileuszowy tort smakował. Każdy z uczestników dostał mnóstwo prezentów, ponieważ na scenie gościł też Mikołaj. A dzięki naszym sponsorom każdy wyszedł z festiwalu z pięknymi prezentami. I co dla mnie jest najważniejsze, mogliśmy każdemu z uczestników podarować statuetkę wyjątkową dwudziestolecia naszego Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Angielskiej w Grójcu. Ja mam nadzieję, że te 20 lat, które minęły, śpiewając piosenki po angielsku, dały tylko samo dobro tym młodym ludziom. Niektórych popchnęło to na scenę, niektórym dało chwilę wytchnienia, relaksu od szkolnych obowiązków. Natomiast dla mnie mnóstwo satysfakcji, mnóstwo wzruszeń. Pamiętam festiwal Dziesięciolecie z zespołem Carpe Diem, piękny festiwal Fairy Tales. Pamiętam festiwal musicalowe Przeboje. Jest mnóstwo tematów, które były bliskie naszemu sercu. Natomiast ten jest też wyjątkowy. Nie dość, że 20 lat, to zbliżające się święta Bożego Narodzenia. Dlatego też z tej okazji życzę wszystkim zdrowych, ciepłych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję.
Proszę Państwa, to był piękny dzień, piękne chwile. Kto by pomyślał, że minęło już 20 lat od pierwszego festiwalu piosenki angielskiej, ogólnopolskiego festiwalu piosenki angielskiej. Dziękuję serdecznie organizatorom, szczególnie pani Adzie Pośnik i panu Pawłowi, dyrekcji naszego liceum ogólnokształcącego i wszystkim, którzy przy tym pracowali, ale przede wszystkim tym, którzy uczestniczyli jako śpiewacy. Poziom naprawdę bardzo wysoki. Powiem od siebie tylko tyle, że przeżyłam to bardzo, łzy wzruszenia i to była wielka przyjemność i jest wielką przyjemnością i mam nadzieję, że to będzie trwało jeszcze bardzo, bardzo długo, przez długie lata, pracować tu właśnie przy tym wydarzeniu. Jeszcze raz dziękuję serdecznie i życzę wszystkim zdrowych, pogodnych świąt.
Dzień dobry Państwu. W przededniu świąt Bożego Narodzenia odbywa, naprawdę przeszedł do historii 20. Festiwal Piosenki Angielskiej, White Christmas. Wspaniałe wydarzenie. Bardzo dziękujemy Państwu Pośnikom za te 20 lat wkładu w promocję gminy Grójec, wrocławianie języka angielskiego i śpiewania po angielsku. To jest naprawdę najlepszym językiem do śpiewania i wszyscy wiemy, ile znaczy śpiew w takim właśnie języku. Dlatego przyłączam się do tych wszystkich gratulacji, podziękowań dla organizatorów, dla jury, dla wszystkich, którzy się dołożyli w jakiś sposób, żeby ten festiwal rozbrzmiewał na cały kraj i na nasz region. Także jeszcze raz dziękuję.
Dzisiaj odbył się 20. Festiwal Piosenki Angielskiej. Byłem zaproszony na ten festiwal, ale pierwsze 17 lat, nawet 18 tego festiwalu, byłem jednym z współorganizatorów jako Grójecki Ośrodek Kultury. Pomysłodawcami i głównymi organizatorami festiwalu piosenki angielskiej w Grójcu są przede wszystkim wspaniali ludzie. Paweł i Ada Pośnik. No i oczywiście dyrekcja Liceum Ogólnokształcącego w Grójcu. To tam pierwsze dwa festiwale się odbyły, a potem nastąpiła współpraca między Grójeckim Ośrodkiem Kultury, kiedy ja pełniłem obowiązki dyrektora, a Liceum Ogólnokształcącym. I od tego czasu co roku ten festiwal odbywa się tu, na tej sali. Byliśmy bardzo z tym festiwalem zżyci. To jest festiwal, który przyciąga młodzież. I tutaj najważniejsze są sprawy związane z młodzieżą. Że ta młodzież jest, że chce, że może tutaj na tej sali Ćwiczyć i ma możliwość doskonalenia swoich umiejętności i wokalnych, i językowych. Ja sądzę, że w przyszłości to owocuje konkretnymi ich działaniami, że mogą się rozwijać i reprezentować nasz region szerzej na całą Polskę. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia i życzę wszystkim organizatorom, a przede wszystkim panu Pawłowi i Jadzie Pośnik, wszystkiego co najlepsze, pomyślności, zdrowia. No i szczęśliwego też przyszłego 2022 roku. Aby ten festiwal w przyszłym roku, 21, był jeszcze piękniejszy.
Someday at Christmas, men won't be boys, playing with bombs like kids play with toys. One warm December, our hearts will see a world where men are free.
Someday at Christmas, there'll be no wars. When we have learned what Christmas is for. When we have found what life's really worth, there will be peace on earth.
Someday all our dreams will come to be. Someday in a world where men are free. Maybe not in time for you and me, but someday at Christmas time. Someday at Christmas we'll see a land with no hungry children, ooh, empty hand. One happy morning people will share our world where people care.
Someday at Christmas there'll be no tears. All men are equal, all man has fears. One shining moment, one prayer away from our world today.
Someday all our dreams will come to be. Someday in a world where men are free. Maybe not in time for you and me, but someday it's Christmas time.
Someday at Christmas, men will not Hate will be gone and love will prevail. Someday a new world that we can start with hope in every heart.
Someday all our dreams will come to be. Someday in a world where men are free. Maybe not in time for you and me, but someday at Christmas time. Someday all our dreams will come to be. Someday in a world where men are free. Maybe not in time for you and me, but someday at Christmas time.
Someday at Christmas time.
Wielkie brawa, wielkie brawa.